Dzień dobry, <clears throat> nazywam się Leszek Szwedo, reprezentuję firmę SzwedoGroup. Na dzisiejszym filmie chciałbym pokazać nowe nasze innowacyjne rozwiązanie dotyczące pigmentacji z kontrolą głębokości wbicia igły do skóry. Żeby to uzmysłowić i pokazać, to zaprezentuję to na filmie. Przykładem wbicia na głębokość 1 mm. Oczywiście to urządzenie też posiada możliwość wbicia kontrolowanego na głębokość 0,2, 0,4, 0,6 i 1. Bardzo ważny jest tutaj jeszcze program do taktowania pracy na przykład na skórze głowy. Jest to idealne rozwiązanie właśnie do pigmentacji skóry głowy czy do pigmentacji piegów, gdzie kontrolujemy głębokość wbicia pigmentu w tkance. Przy tej nasadce nie ma innej możliwości, jak na przykład jeżeli założymy nasadkę na 1 mm czy 0,5, to tylko będziemy mieć wkłucie na 1 albo na przykład na 0,5 mm. To nam umożliwia ten specjalny dystans, który jest za dyszą. Widać to, jak igła pracuje i ten dystans jest wskazany specjalną strzałką. Teraz Państwo możecie sprawdzić, jaka jest jakość tych punktów. A tą jakość dopiero widać pod większym powiększeniem. Pigmentując punkty maszyną kartridżową czy akupunkturową, nam się zdaje tylko, że mamy punkty. Tak naprawdę to mamy zbiór punktów i potem jest problem z utrzymaniem się tego pigmentu w tkance w dłuższym okresie. Bo punkt, jeżeli dążymy do niego, to powinniśmy uzyskać w ten sposób, że ten pigment jest podany w jedno miejsce, a nie 10 wkłuć i jest przesunięte to o 0,2, 0,3 i potem powstaje punkt, który jest po prostu nietrwały w tkance, utrzymuje się do pół roku i znika. Żeby on się utrzymywał dłużej, musi być po prostu 10 wkłuć w tym samym miejscu, średnio 10 wkłuć na punkt. Przy na przykład to jest w granicach 0,1 sekundy, pracując z prędkością 80 Hz. I tutaj proszę popatrzeć, zwrócić uwagę na jakość tych punktów. Oprócz tych innowacyjnych rozwiązań z kontrolą głębokości pigmentu w tkance, chcemy Wam jeszcze pokazać idealne rozpudrowanie.
I to też nie jest chwyt marketingowy, to można sprawdzić. Będziemy te urządzenia prezentować na teraz targach w Warszawie. Będzie można podejść i sprawdzić, jak wygląda rzeczywistość, jak wygląda rozpudrowanie przy pomocy naszej technologii, jak wygląda rozpudrowanie przy pomocy maszyny kartridżowej bądź maszyny akupunkturowej. Będziemy dysponować specjalnym sprzętem do powiększenia, żebyście Państwo mogli zobaczyć, co zostaje. Nasze urządzenie wykonuje rany kłute, nie szarpane. To ma też oczywiście bardzo duże znaczenie przy gojeniu się. Przy tym gojeniu u nas nie powstają grubsze, łuszczące się warstwy naskórka. To jest bardzo cienkie, a nie ma możliwości jakichś strupkach i innych historiach. To jest bardzo ważne potem przy uzyskaniu tego idealnego ombre. Państwo doskonale wiecie, o co chodzi. Chodzi tak naprawdę o to, żebyśmy potem nie podrabiali tego nie doprawiali jakości w Photoshopie, tylko żeby to wychodziło naprawdę. Proszę zobaczyć, jaka jest jakość, ilość tych punktów i uzyskany stopień szarości przy metodzie tym naszym opatentowanym ODET i na maszynie kartridżowej czy akupunkturowej. Jeżeli Państwo nie wierzycie, że tak jest, zapraszam na stoisko, gdzie możecie przyjść Państwo swoim sprzętem i po prostu spróbować tego naszego innowacyjnego rozpudrowania w porównaniu do obojętnie jakiej maszyny akupunkturowej czy kartridżowej. Zapraszam, żeby zweryfikować to, co mówię na filmie z rzeczywistością i z powiększeniem tych punktów, żebyście Państwo widzieli, o co chodzi. Zaznaczam, że jeżeli wprowadzamy pigment i otrzymujemy ranę kłutą, pigment zostaje dłużej w tkance przy lepszym rozpudrowaniu niż wtedy, kiedy uzyskujemy ranę szarpaną przy pracy wahadełkiem na maszynie kartridżowej bądź akupunkturowej. To nie jest fikcja, taka jest rzeczywistość. Zapraszam na stoisko. Dziękuję.